Cekiny i intensywna szminka to oznacza jedno: stylizacje sylwestrowe. Serdecznie Was zapraszam. Witam Was bardzo serdecznie w moim najnowszym filmie na YouTubie i dzisiaj jest taki ekscytujący dla mnie film, dlatego że ja uwielbiam błysk. Ja wiem, że tego najczęściej nie widać w moich stylizacjach, ponieważ na co dzień nie korzystam z cekinów, ale jak tylko jest taka możliwość, to zawsze po nie sięgam. <laughs> I tak właśnie będzie się działo dzisiaj, ponieważ mam dla Was kilka stylizacji, w których wykorzystuję błysk. Będą to stylizacje sylwestrowe i mam nadzieję, że Wam się spodobają. Mam też takie dwie, które będą troszeczkę bardziej zachowawcze i mam nadzieję, że dla tych z Was, które nie przepadają aż tak bardzo za błyskiem albo po prostu dla nich czasem jest too much, to też takie stylizacje dwie przygotowałam. Natomiast dzisiaj na pewno będę mówić dużo o błyszczących sukienkach, ponieważ sylwester kojarzy mi się najczęściej właśnie z błyszczącymi sukienkami. Także jeżeli jesteście ciekawi, to serdecznie Was zapraszam do dalszej części filmu. Od razu na wstępie oczywiście podkreślę to, że stylizacje, które Wam pokażę, będą najczęściej wykonane z elementów, które są w mojej garderobie już od jakiegoś czasu. Część sukienek kupiłam w zeszłym roku w przypływie takiej potrzeby posiadania czegoś błyszczącego, więc mogą być już niedostępne w tym momencie w sklepach. Natomiast jedna sukienka została zakupiona w tym roku w trakcie Black Friday na Mango. Dlatego jeżeli jeszcze tylko będzie dostępna, to ją Wam podlinkuję. Jeżeli nie będzie dostępna w sklepie online, to zachęcam do zajrzenia do sklepu Mango stacjonarnie, dlatego że jest przepiękna i naprawdę wygodna. Bo też warto o tym wspomnieć, że nie zawsze wszystko, co się błyszczy, jest wygodne. Skoro już się tak rozgadałam na temat tej sukienki z Mango, to zacznijmy od tej stylizacji. Sukienkę kupiłam, tak jak już wcześniej wspomniałam, podczas Black Friday, jak byłam w Warszawie. I one były dostępne wtedy w wielu rozmiarach. Była całkiem fajnie przeceniona. Nie była to bardzo duża przecena, ale jednak. Przede wszystkim spodobała mi się dlatego, że była w długości mini, czyli to, co ja lubię najbardziej, jeżeli chodzi o sukienki i spódnice. I dodatkowo miała taki krój z szerokimi rękawami i te szerokie rękawy są naprawdę wygodne. Ale coś, co mnie urzekło najbardziej w tej sukience, to to, że jak się ją dotyka, to ona jest taka ekstremalnie miękka. Ona po prostu jest chyba wykonana na takim welurze, w związku z czym te cekiny nie są aż tak mocno twarde.
Jak się ją ubiera, to też nie drapie w żaden sposób, więc jest naprawdę bardzo komfortowa. I jeżeli tylko ją dostaniecie w tym momencie w sklepie jeszcze, spróbuję ją znaleźć online, ale jak nie, no to koniecznie udajcie się do sklepu stacjonarnego, dlatego że jest naprawdę fajnym modelem sukienki, takiej sylwestrowej, odświętnej. Co mi się jeszcze w niej bardzo podoba, to to, tak w przypadku tej bluzki, że jest wykonana z cekinów w kolorze czarnym, w związku z czym jest niesamowicie elegancka, a ma ten błysk. I to jest bardzo wyjątkowe właśnie w tej sukience, także bardzo ona mi się podoba i mam nadzieję, że ta stylizacja Wam się też podoba. Więc jeżeli szukacie właśnie czarnych cekinów, to w Mango ta sukienka jest naprawdę dobrym przykładem, dobrym modelem. Oczywiście cekiny ja kocham, więc w zeszłym roku udało mi się dostać bardzo fajną sukienkę w Kappahl w kolorze złotym. I to złoto jest o tyle fajne, że ono nie jest takie bardzo, bardzo żółte, więc ten odcień złota bardzo ładnie dopasowuje się do koloru większości karnacji. Sukienka ma wycięcie delikatne z przodu, ma głęboki dekolt, który jest zrobiony w takiej formie kopertowej. Uważam, że robi naprawdę super sylwetkę, podkreśla talię, podkreśla tutaj właśnie też naszą górę, biust. <clears throat> W związku z czym jest naprawdę fajny model. Ja kocham złoto, są osoby, które lubią srebro. Ja natomiast bardzo lubię złoty kolor, więc jak zobaczyłam ją tylko w zeszłym roku właśnie w sklepie, to postanowiłam, że dołączy do mojej kolekcji już sylwestrowych sukienek. Oczywiście ja też Was nie zachęcam do tego, żeby kupować to w nadmiarze. Jakbym nie miała świadomości tego, że wykorzystam tę stylizację w taki sylwestrowy bądź inny sposób, to nie kupowałabym ich tylu. Natomiast no, lubię mieć też wybór i ta złota sukienka to zdecydowanie jest jeden z moich ulubionych wyborów, jeżeli chodzi o Sylwestra. Ale mówimy o czerni, mówimy o srebrze, mówimy o złocie, ale może są takie osoby, które lubią nosić jasne kolory. I w tym przypadku warto pomyśleć o sukience błyszczącej, na przykład cekinowej w kolorze białym. To było takie trochę dla mnie, zaczęłam się zastanawiać, czy ja faktycznie ją wykorzystam, bo zazwyczaj jeżeli chodzi o Sylwestra, najczęściej sięgam właśnie po te ciemniejsze kolory albo po złoto, ale pomyślałam sobie, że to też może być fajna opcja na święta. Więc jeżeli nie wykorzystacie tej sukienki właśnie w tym okresie sylwestrowym, to może właśnie przyda Wam się na przykład na Wigilię.
Jeżeli jesteście sroczkami, tak jak ja, no to sekiny jak najbardziej są zawsze dobrym wyborem. Ale jak wiadomo, błysk to nie tylko sekiny i możemy pokusić się o delikatniejsze formy błysku, nie takie, wiecie, rzucające się mocno w oczy. I w takim przypadku warto pomyśleć o sukienkach, które są wykonane z takich elementów błyszczących, błyszczącej nitki, błyszczących, takich wystających jakichś elementów w materiale. Właśnie chciałabym Wam pokazać dzisiaj stylizację z sukienką, którą też kupiłam w zeszłym roku w Mango. Jest to sukienka z takimi bufastymi rękawami, które są długie, lekko przeźroczyste, ma taki styl kopertowy. Ogólnie myślę, że kopertowy styl w sukienkach jest bardzo taki schlebiający figurze kobiety, także można wyglądać właśnie bardzo tak elegancko, ale też i seksownie odrobinę. A przecież tak chcemy wyglądać właśnie w tym okresie sylwestrowym, gdzie idziemy na jakąś imprezę. Więc tego typu sukienki są fajnym wyborem. Oprócz tego w zeszłym roku udało mi się dostać przepiękną, błyszczącą, przeźroczystą sukienkę. Oczywiście ona jest przeźroczysta w tych miejscach, gdzie powinna, a nie przeźroczysta tam, gdzie nie powinna. Natomiast jest to sukienka mini. I już dla takich osób, które są trochę bardziej odważne, sukienka jest wykonana z siateczki z drobnymi, drobnymi elementami, takimi błyszczącymi kropeczkami. Wygląda przepięknie. Jeżeli posiadacie tego typu sukienki w Waszych szafach, bądź lubicie po prostu przeźroczystości, to też jest fajne właśnie w tym okresie sylwestrowym, żeby skorzystać, trochę bardziej zaszaleć w Waszych stylizacjach. Oczywiście to nie są stylizacje bardzo eleganckie, to są takie bardziej imprezowe, ale jeżeli właśnie wybieracie się do klubu, czy gdzieś na jakąś imprezę taką o charakterze bardziej wieczorowym, klubowym, no to zdecydowanie tego typu sukienki jak najbardziej mogą być dla Was. Dobrałam do niej oczywiście ciemne rajstopy, czarne rajstopy, też mocno przeźroczyste. O ile dobrze kojarzę, jest to około 15 den. Mogą być też dwudziestki jak najbardziej. Warto też pomyśleć o zapasowych gdzieś tam w torebce, jakby Wam poszło oczko, no bo jednak to już nie wygląda ciekawie, jak się coś takiego przytrafi. Taki tip ode mnie, włożyć rajstopy do zamrażarki przed ubraniem. I rajstopy są o wiele bardziej wytrzymałe, także spróbujcie tego sposobu. Potem trzeba je oczywiście wyjąć, poczekać aż tak trochę się rozmrożą i są idealne do ubrania, są o wiele bardziej wytrzymałe, także jeżeli macie ten problem z pękającymi rajstopami, ja mam, bo mam zazwyczaj biżuterię i bardzo długie paznokcie, więc Dobrze pomyśleć o zabezpieczeniu Waszych rajstop przed pierwszym użyciem. No i oczywiście dobrałam do nich też botki na takim średnim obcasie, ponieważ ja nie noszę bardzo wysokich obcasów. Dla mnie maksimum to jest 8,5 cm i właśnie moje botki mają taką wysokość. Są wykonane z zamszu, wyglądają bardzo elegancko, tak seksownie. Uważam, że w tej stylizacji wygląda to super. Do tego oczywiście dobierałam torebki. Tym razem skusiłam się na torebki właśnie w kolorze czarnym, ponieważ w takim charakterze są właśnie te stylizacje wieczorowe. I najczęściej właśnie jeżeli chodzi o Sylwestra, sięgam właśnie po czarne torebki bądź po złote, czyli na przykład o taką złotą, czy chociażby właśnie taką małą czarną. A jeżeli Wasza stylizacja jest odrobinę bardziej stonowana, to zawsze możecie sięgnąć po bardziej zdobne torebki, tak jak ta moja torebka tweedowa. Także tak, jeżeli chodzi o torebki, Was są również osoby, które nie lubią aż tak bardzo błyszczeć. Dlatego mam dla Was stylizację, która jest taką stylizacją błyszczącą odrobinę, ale też nie do końca, wygodną, ponieważ skusiłam się na właśnie błyszczącą cekinową bluzkę, a do tego dobrałam czarne cygaretki, które są moim ukochanym modelem. To jest, bardzo często o niego pytacie, to jest model, który jest non-stop dostępny w Zarze. Są to spodnie cygaretki o wysokim stanie. One przepięknie wyglądają na co dzień, ale również właśnie w stylizacjach bardziej eleganckich czy imprezowych. I na pewno wybranie, jeżeli skusicie się, jeżeli chodzi o stylizację sylwestrową na spodnie, no to będzie to dla Was bardzo wygodne. Ja uwielbiam spodnie też. Jeżeli nie lubicie nosić sukienek, jakichś krótkich sukienek, wiecie, obcisłych czy błyszczących sukienek, to wybranie, skorzystanie właśnie ze spodni uważam, że jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Jeżeli jednak chcecie gdzieś tam wprowadzić błysk, to warto skusić się też właśnie na taką bluzkę błyszczącą. Ja bardzo tę bluzkę lubię. Kupiłam ją jakiś czas temu w C&A w Polsce. Jest to bluzka właśnie wykonana z czarnego cekinu, czyli taki cekin, który ja najbardziej lubię. I jak najbardziej może Wam się sprawdzić nie tylko w okresie właśnie sylwestrowym, ale też na jakieś imprezy, czy właśnie wieczorowe wyjścia, czy chociażby na przykład święta, bo jeżeli lubicie błysk, jeżeli lubicie cekiny, no to w okresie świątecznym również możecie po nie sięgać. Klasyczna i stonowana i nie aż tak bardzo błyszcząca stylizacja, czyli stylizacja z moim czarnym kombinezonem. Ja już Wam go pokazywałam w przypadku stylizacji świątecznych. Jeżeli nie lubicie sukienek, to jest to na pewno dobre rozwiązanie, łatwe i szybkie do wystylizowania, bo tak naprawdę mamy tylko kombinezon. Możemy na to narzucić marynarkę czarną, bądź jeżeli właśnie chcecie wprowadzić jakiś taki błysk, ale nie tak do tej głównej stylizacji, tylko właśnie w postaci dodatków, to możecie skorzystać z błyszczącej na przykład kamizelki albo z błyszczącej marynarki. To jest super rozwiązanie. Ja takiej nie posiadam w swojej garderobie, więc nie mogłam Wam jej pokazać, ale właśnie do takiej stonowanej stylizacji wykorzystanie błyszczącej marynarki jest fajnym sposobem. No i oczywiście dobranie dodatków. Ja lubię sięgać właśnie po dużą biżuterię, jeżeli moja stylizacja jest taka bardziej stonowana. Możecie sięgnąć również po takie bardziej błyszczące, oj, przepraszam za odgłosy, bardziej błyszczące torebki albo właśnie złote torebki. Torebka spadła. <laughs> Wybór należy do Was. Jeżeli jesteście fankami klasycznych stylizacji prostych, to po prostu wybierzcie proste dodatki, proste buty, bez żadnych dodatków błyszczących, proste torebki. Wszystko zależy od tego, w czym dobrze się czujecie. Mam nadzieję, że moje propozycje Wam się spodobały, że coś podobnego posiadacie już w swojej własnej garderobie i właśnie sobie o tym przypomniałyście i nie musicie biec w tym momencie do sklepu kupić czegoś nowego. Więc tak, zaglądajcie do swoich garderob, sięgajcie po takie rzeczy, które sprawiają Wam radość. Mnie osobiście bardzo dużo radości sprawiają cekiny i cieszę się, że właśnie w tym czasie mogę je ubrać na siebie. W ramach już podsumowania tego filmu, ale też podsumowania całego roku, chciałabym Wam serdecznie podziękować za to, że jesteście tutaj ze mną. To jest dla mnie naprawdę ogromne wyróżnienie. Każda osoba, która zasubskrybuje mój kanał i wraca do mnie, do kolejnych filmów, to jest dla mnie ogromna radość. Także bardzo Wam dziękuję za to, że tu jesteście, jesteście ze mną, spędziliście ze mną naprawdę dużo czasu, ponieważ tych filmów już trochę się pojawiło w tym roku. Ja też sama z siebie jestem bardzo dumna, ponieważ wiecie, zaczynając nagrywać tutaj na kanale, nie do końca wiedziałam, dokąd mnie to zaprowadzi i czy podołam nagrywaniu, ponieważ jak wiecie, jestem mamą dwójki całkiem małych dzieciaków jeszcze i dodatkowo pracuję, jestem architektem, więc mam bardzo dużo <laughs> pracy i mimo wszystko chciałam gdzieś uzewnętrznić się właśnie pod względem tych stylizacji, mody, miłości do torebek i butów i okazało się, że mogę stworzyć taką przestrzeń tutaj na YouTubie, także bardzo Wam serdecznie dziękuję, że jesteście tutaj ze mną. Może również zabraknąć paru słów życzeń ode mnie dla Was.
I czego mogę Wam życzyć w przyszłym roku, 2025? Tego, aby ten kolejny rok był jeszcze lepszy niż ten, który właśnie mija. Życzę Wam spokoju, przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, bo ja wiem, co to znaczy nie mieć zdrowia i je stracić. W związku z czym zdrowie szanuję najbardziej na świecie, ja tak samo jak rodzinę i wszelkie kontakty z ludźmi. Uważam, że to jest chyba w życiu najważniejsze. Dlatego życzę Wam też samych przyjaznych Wam ludzi wokół Was, takim, którzy Was ciągną do góry, którzy Was wspierają w Waszych wyborach, w Waszym życiu. I życzę Wam, żeby właśnie ten przyszły rok obfitował właśnie w zdrowie i w tych dobrych ludzi, w dobrą energię wokół Was. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Oczywiście zapraszam Was do kolejnych filmów. Zachęcam również do zasubskrybowania mojego kanału oraz zostawienia mi kciuka do góry. Możecie również napisać parę miłych słów w komentarzu. I dziękuję bardzo. Zapraszam do następnych filmów. Cześć, pa!
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.